Dzień dobry kochani, Ania Lubinska z tej strony. Witam wszystkie osoby spod znaku Skorpiona w czytaniu na marzec dwa tysiące dwudziestego. Kochani, miłość, praca, finanse, rozkład partnerski dla osób będących w związkach małżeńskich, partnerskich, dla singli oraz rozkład ogólny dotyczący pracy i finansów dla wszystkich osób spod znaku Skorpiona. Zapraszam Was, kochani, bardzo serdecznie. Ja zabieram się za tasowanie kart. Przypominam Wam, iż energie tutaj w tarocie, szczególnie w tych rozkładach, w tych rozkładach ogólnych są dualne. Możecie sobie wymieniać energię męską na żeńską jak najbardziej, bez względu na to, czy ja odczytuję ten rozkład tak, jakbym to robiła dla mężczyzny, czy też dla kobiety, tak? A przypominam Wam również, kochani, o tym, iż są to czytania ogólne, tak jak powiedziałam, więc nie ma takiej możliwości, aby, aby te czytania korespondowały z każdym z Was. Jest to po prostu, jest to po prostu niemożliwe. Natomiast jeśli ktokolwiek z Państwa ma taką potrzebę, aby spotkać się ze mną po prostu na sesji prywatnej i zajrzeć, omówić Wasz problem, Waszą sytuację, zobaczyć, co karty tutaj powiedzą w tych kwestiach, to ja oczywiście bardzo serdecznie zapraszam. Kontakt ze mną poprzez Messenger, znajdziecie mnie Państwo na moim prywatnym Facebooku Anna Lubinska. Tam właśnie proszę poprzez Messenger się umawiać, proszę pisać. Ja zawsze w miarę możliwości jak najszybciej staram się odpisywać każdemu, każdemu z Państwa. Miłość, Skorpion, marzec dwa tysiące dwudziesty. Związki małżeńskie, związki partnerskie. Zobaczmy. Wspomnienia, poczucie bezpieczeństwa w związkach, zastanawianie się nad podjęciem jakiejś decyzji, um, jakaś podróż, ale też mamy tutaj w tej karcie um, dwójki, dwójki buław, tak? Mówimy tutaj też o jakichś kontaktach poprzez internet, coś tutaj nie wiem. Zmiana, transformacja, bardzo silna karta, trzynasta karta Arkan Wielkich, karta śmierci. Zobaczmy, co tutaj się, się pokaże w rozkładzie. Relacja, związek, w którym jesteś, relacja, związek, w którym trwasz, a związek w karcie diabła. Ok, dobrze. Dla Was, Skorpiony, marzec dwa tysiące dwudziesty. Jesteś w związku, jesteś w relacji z jakimś mężczyzną, mężczyzna pokazany w karcie, a mężczyzna pokazany w karcie maga, twórcy, kreatora, a twórcy, kreatora swojej rzeczywistości, tak? Karta maga. Na tym kładzie nam się karta diabła, toksyczny związek, zależność, To jest taka relacja nigdy dobra, nigdy nic dobrego w tej relacji nie ma. A to jest taka relacja, gdzie diabeł po prostu trzyma dwoje ludzi na łańcuchu, tak, jakiejś, jakiejś zależności. Mówimy tutaj o, o człowieku, o Twoim mężu, o Twoim partnerze, mówimy tutaj o człowieku, który może mieć jakieś nałogi, tak, może mieć tutaj jakieś dewiacje, czy alkohol, czy narkotyki, długi, hazard, niefajne rzeczy, niefajne rzeczy przy tym mężczyźnie. Pokazuje się tutaj on również jako mężczyzna, który chętnie gdzieś tam wchodzi w jakieś relacje, w jakieś relacje miłosne, tak, uwodziciel, romantyk, romanse, ktoś, kto jest zakochany w romansowaniu, lubi to robić, tak? Ty już z, prze, z przeszłości, tak? Przemęczenie, przesilenie, podążanie na oślep, nie wiesz, w jakim kierunku tak naprawdę, tak naprawdę w tej relacji ty tutaj podążasz. Marzec jest takim czasem, pokazało się tam z przełożenia jakieś kontakty poprzez internet, poprzez telefon, poprzez media społecznościowe, tak, wymiana szybkich, wymiana szybkich informacji, tutaj również mam potwierdzenie tego w rozkładzie, zastanawianie się nad podjęciem jakiejś decyzji dotyczącej jakiejś podróży, tak, jakiejś podróży, jest to podróż niedaleka, podróż nie przekraczająca linii wody, aczkolwiek podróż gdzieś za granicę, tak. A Ty poczyniłaś tutaj już jakieś kroki, weszłaś w jakąś, a w jakąś relację, tak? Weszłaś w jakąś relację z mężczyzną, um, z kimś albo kto mieszka za granicą, albo tam pracuje. Tu jest zastanawianie się nad podróżą do tej osoby albo nad przyjazdem tej osoby do Ciebie, tak? Wy tutaj nad tym, nad tym będziesz się zastanawiała, a to jest absolutna zmiana i transformacja w Twoim życiu, tak? Tu jest u Ciebie czekanie, zastanawianie się, co z tego będzie, co z tego wyniknie, jak ta relacja, jak ta znajomość tutaj nowa się potoczy. Ewidentnie chcesz zamknięcia, zamknięcia związku, relacji, w której w tej chwili jesteś, marzysz o nowym początku i o poszukiwaniu, poszukujesz w ogóle równowagi, równowagi w swoim życiu, tak? Teraz tak, ze strony Twojego partnera, tak, męża obecnego, złośliwości, intrygi, wścibstwo, ktoś, kto będzie Tobie stawał na drodze, tak? W momencie, kiedy zadecydujesz tutaj w marcu o tym, iż chcesz podążać w, w innym kierunku, w kierunku tego mężczyzny tutaj gdzieś, gdzieś z zagranicy, tak? Z którym masz kontakty poprzez, poprzez internet, telefon i tak dalej, to ze strony swojego męża możesz liczyć tutaj tylko i wyłącznie na bardzo przykre reakcje, tak? Tak jak powiedziałam, złośliwości, intrygi, wścibstwo, będzie się doszukiwał, dopat-, przypatrywał, um, ktoś, kto będzie Ciebie oceniał, bardzo niefajnie, nerwy, stresy, krzyki, bardzo brzydkie zachowania, bardzo brzydkie zachowania w Twoim kierunku. Natomiast, kochana Pani spod znaku Skorpiona, pokazuje się tutaj, iż naprawdę Ty jesteś na skraju, na skraju, tak?
wyczerpania emocjonalnego związku, relacją, w której Ty się po prostu męczysz już bardzo, bardzo długi czas. I jeśli zastanawiasz się, bo jest tutaj to zastanawianie, tak? Jeśli zastanawiasz się, czy iść w to nowe, czy podążać w tym kierunku, to ja powiem Tobie tak, idź w to, tak? Idź to na sto procent. Mamy tutaj naprawdę bardzo dobrego partnera. Człowiek, który niczego przed Wami nie ukrywa. Ma czyste intencje w Waszym kierunku, tak? Bardzo dobry partner. I z tym nowym człowiekiem, tak? Macie szansę budowania czegoś naprawdę pięknego. Jedyna karta w tarocie, jedyna karta tutaj w tej talii Rider Waite, tak? W tej talii Rider Waite, która tak naprawdę mówi o miłości. Miłość, równowaga w miłości, tak? Dwoje ludzi po prostu się kochają. Puchary to uczucia. Patrzycie sobie w oczy, niczego nie ukrywacie i całej waszej relacji błogosławi anioł. Partner z dobrymi intencjami i karta miłości. Przy tym mężczyźnie, przy tym partnerze uda Wam się osiągnąć tą równowagę, ten balans, którego w życiu szukacie. Także ja Wam życzę tutaj naprawdę odwagi. Życzę Wam, abyście znalazły siłę w sobie, aby tą decyzję w końcu podjąć, aby wyjść z tej relacji, w której Wy się dusicie, dosłownie relacji w karcie diabła, a, i zacząć budować swoje życie, swoje szczęście od nowa. Naprawdę macie z kim, kart tutaj bardzo pięknie, bardzo pięknie pokazują tego nowego, nowego waszego partnera, a przede wszystkim jego czyste intencje w waszym, w waszym kierunku. Dobrze, kochani, zobaczmy teraz, co dla naszych singli spod znaku Skorpiona. Marzec dwa tysiące dwudziesty. Single marzec dwa tysiące dwudziesty. Skorpion. Zobaczmy. Jeśli jesteś mężczyzną spod znaku Skorpiona, kobieta, która przyjdzie do Twojego życia, zupełnie ktoś nowy, zupełnie ktoś nowy, ktoś, kto będzie Cię inspirował, obudzi w Tobie jak gdyby dawno uśpione instynkty, emocje. Kobieta, która jest doskonałym strategiem, mądra, wykształcona, może być ruda albo mieć taki rudawy odcień włosów, z natury oczywiście, tak? Natomiast a to jest ciężko tutaj w tych czasach mówić o kolorze włosów, bo wszystkie przeważnie farbujemy włosy, także niekoniecznie mężczyźni są zorientowani, jaki jest nasz, nasz naturalny kolor włosów i tak może być tutaj w tym przypadku. Kobieta, która szuka kogoś mądrego, kogoś interesującego, a do swojego, do swojego życia, tak? Taka osoba, taka kobieta przyjdzie do Waszego życia, obudzi Was, obudzi Was dawno uśpione, dawno uśpione emocje, panowie. A co tu dalej dla naszych singli?
O wow, miłe panie, nowy początek, nowy mężczyzna do waszego życia, a wy z nadzieją, że to może w końcu ten, że z nim tutaj jakaś równowaga, że z nim coś się uda zbudować, że może to w końcu ten partner docelowy. Niestety nie, uważajcie, tak, mężczyzna z licznymi nałogami, a coś dziwnego jest przy nim, mężczyźnie, mężczyzna w karcie diabła, nie dosyć, że uwodziciel, romantyk, a nie dosyć, że romans tylko z tym mężczyzną, nic innego, a to jeszcze przy nim karta diabła, tak? Facet może mieć jakieś uzależnienia, nałogi, długi, hazard, najróżniejsze rzeczy, najróżniejsze rzeczy, a, i pokazuje się, że równocześnie nie, tak jak będzie a z Wami tutaj wchodził w jakiś romans, w, w znajomość, w zażyłość, to dosłownie w tym samym czasie, równiuteńko w tym samym czasie jeszcze z inną kobietą, tak? Także to absolutnie, absolutnie należy traktować tutaj jako ostrzeżenie. A co tu jeszcze? Wow. Szykuje się dla singli romans. Kobieta, która jest w wieku około czterdziestu lat, bardzo emocjonalna, kobieta, która czeka na uczucia, um, mogła być w przeszłości dobrą żoną lub matką, czyli może być singielką z odzysku, znaczy się rozwódką, tak, czy, czy wdową. Um, albo też kobieta, która ma potencjał ku temu, aby być dobrą matką i dobrą żoną w przyszłości. Taka kobieta tutaj dla Was, miłe panie, romans się szykuje, karta kochanków, a z mężczyzną dużo młodszym od Was, tak? Mężczyzna dużo młodszy od Was, w paziu buław, a facet jak dziecko, różnica wieku bardzo duża, różnica wieku bardzo znacząca pomiędzy Wami, tak? Coś takiego tutaj dla niektórych, dla niektórych pań spod znaku Skorpiona szykuje się na marzec. Romans, romans dokładnie. Mhm. Nic tu więcej z tego nie będzie, tak? Jeśli ktoś ma ochotę, to bardzo proszę, dużo radości, dużo przyjemności, dużo zabawy, a poczujecie się przy tym mężczyźnie jak małe dziewczynki, tak? Dosłownie dużo radości, ktoś bardzo wesoły, ktoś, z kim będziecie bardzo miło, a bardzo miło spędzać czas. Co tutaj jeszcze dla Was, kochane Skorpiony? Wow. Dla singielek również tutaj mężczyzna, który ma bardzo dobrą wiedzę, ktoś, kto jest, jeśli jest dziś szefem w jakiejś firmie, jest bardzo mądry, bardzo doświadczony, ktoś, kto jest bardzo dobrym obserwatorem, bardzo logiczny, myślący, mądry, po prostu bardzo mądry. Ktoś taki przychodzi tutaj również do Was tego życia w marcu. Mężczyzna, który ma czyste intencje, będzie myślał o Was bardzo poważnie i karta miłości przy takim mężczyźnie. Tak, czyli bardzo, bardzo, bardzo poważny związek, mężczyzna bardzo zasadniczy, a z konkretnymi propozycjami.
a bardzo ogarnięty w swoim życiu, będzie tutaj proponował bardzo konkretne rzeczy, karta rydwanu, tak, czyli podążanie w tym samym kierunku, konkrety, konkrety, po prostu konkrety. I to ten związek, ta relacja może Wam przynieść naprawdę zmianę i transformację w Waszym życiu. Wy z przeszłości tutaj byłyście bardzo, bardzo zranione. Pokazuje się tutaj jakiś głupi, leniwy, skąpy facet, który nie idzie do przodu, ktoś, kto lubi żyć na cudzy rachunek. To jest ktoś, kto złamał gdzieś tutaj z przeszłości Wasze serce, mężczyzna, który dodatkowo Was zdradził, wchodził w jakieś tutaj układy. Wy jesteście zranione, boicie się zaufać. Natomiast jak najbardziej właśnie przy tym mężczyźnie, przy tym nowym mężczyźnie, karta miłości, karta rydwanu, to jest zmiana i transformacja w Waszym życiu. Nie bójcie się, tak? Nie bójcie się, zaufajcie, naprawdę piękny, naprawdę piękny związek, tak? Naprawdę piękny związek, nowy związek. To jest po prostu tak ręka opatrzności, która wystawia dla Was tą hostię, tak? Bierzcie to, wchodźcie w to po prostu, nie bójcie się, tak? W tym przypadku nie będzie powtórki z rozrywki, nikt Was tutaj nie skrzywdzi, a nikt nie postąpi z Wami tak, jak, jak Wasz poprzedni partner. I tego Wam, kochani, życzę z całego serca. Dobrze, zobaczmy jeszcze, co u Was w pracy i w finansach. Skorpion, marzec dwa tysiące dwudziesty. Co w pracy, co w finansach. Radość, świętowanie. Ale czego? Nowy pomysł, nowa inwestycja, zainwestowane pieniądze, które gdzieś zainwestowaliście tutaj a, z przeszłości, to był jakiś, no, jakiś biznes, tak? W coś zainwestowaliście, tutaj właśnie a w marcu będziecie, będziecie odcinać od tego kupony, to jest pełen sukces, radość, świętowanie, po prostu celebrowanie, celebrowanie tego sukcesu, cieszenie się tym. A co tu się jeszcze pokaże? O, w miejscu pracy, przy pracy, słuchajcie, pokazują się bardzo poważne problemy finansowe dotyczące tak, no, z rzeczy takiej, a, iż może dojść tutaj, co u niektórych z Was, pokazuje się w ogóle potrzeba zatrzymania, a, potrzeba retrospekcji, tak, potrzeba, to jest tak zwana mała śmierć tarotowa. Przy tym mamy kartę nagłego wypadku, a rzecz, która dotyczy uszkodzenia kręgosłupa, dosłownie, tak, uszkodzenia kręgosłupa, może dojść tutaj do upadku z jakiejś wysokości, Ktoś, kto pracuje gdzieś na jakichś rusztowaniach, niebezpieczne jakieś tego typu sytuacje, proszę zwrócić, a proszę zwrócić na to uwagę, bo tutaj jest potrzeba potem długo operacji, długotrwałego leczenia, przebywania w sanatoriach, rehabilitacji i tak dalej, i tak dalej. Spowodować to może naprawdę duże problemy, brak równowagi, tak, w finansach dla Was i dla Waszej rodziny. Pokazuje się tutaj ten wypadek, tak, i te problemy finansowe, niestety w ten sposób, iż to jest ewidentnie z Waszej winy, brak przestrzegania tutaj jakichś zasad B H P, coś takiego i z tego tytułu właśnie możecie mieć tutaj problemy jakieś finansowe z, z wypłatą odszkodowania czy tego typu rzeczy. Ktokolwiek ze znaku Skorpiona słucha tutaj tego, tego czytania, to proszę naprawdę zwróćcie na to uwagę. Jesteście gdzieś na rusztowaniach, jesteście gdzieś na wysokości, stosujcie się do przepisów, przypinajcie się gdzieś linami i tego typu rzeczy. Naprawdę bardzo, bardzo poważny wypadek i poważne uszkodzenie kręgosłupa. O, wow, bardzo ważna rzecz. Co tu się jeszcze pokazuje? Jeśli jesteś młodą osobą, jeśli jesteś młodą osobą spod znaku Skorpiona, myślisz, że uda się Tobie tutaj szybko, fajnie zarobić pieniądze na jakichś a, dziwnych, dziwnych interesach, gdzieś e, jakiś pomysł, inspiracja, a, pragnienie dokonania zmiany w swoim życiu, dorobienia się szybkich pieniędzy, a, zrobię to raz i się dorobię pieniądze na pograniczu prawa, to chcę Wam powiedzieć, że to się nie uda. To się nie uda, a jest tutaj takie zagrożenie, jest ostrzeżenie dla Was, aby absolutnie w marcu, przynajmniej w marcu, tak, w ogóle nie podejmować, nie wchodzić w takie rzeczy, tak, żadnych pieniędzy, żadnych interesów na pograniczu prawa, bo to się dla Was może skończyć tutaj sądem i dosłownie więzieniem, tak. <laughs> Bardzo mocne karty, bardzo mocne karty, proszę uważać. Mówimy o młodym człowieku, człowieku około dwudziestego roku życia, tak, bardzo młoda energia. Komuś tutaj coś takiego przyjdzie do głowy, kochani, bez względu na to, tak, czy jesteś mężczyzną, czy jesteś kobietą, taką właśnie gdzieś bardzo młodą, dwadzieścia, dwadzieścia pięć, siedem lat, tak, nie dalej, i masz tutaj jakiś pomysł na jakieś szybkie pieniądze, pieniądze na pograniczu prawa, to po prostu wycofaj się z tego, tak, wycofaj się z tego, póki czas. Co tu jeszcze się pokazuje, kochani? A jeśli podpisujesz jakąś umowę o pracę dotyczącą wyjazdu za granicę, a miejsce pracy za granica, poza, poza granicami swojego kraju, um, zwróć uwagę na umowę, która będzie Tobie przedstawiona do podpisania, tak? Bo tu jest brak równowagi w umowach formalnych i przy tej umowie formalnej i przy wyjeździe za granicę mamy, kochani, kartę diabła. Także ewidentne są tutaj jakieś rzeczy, gdzie Wy możecie utknąć, tak? Albo w tej pracy potem możecie mieć problem z wycofaniem się z tego, czy yy, czy rozwiązaniem tej umowy, tak, takie, takie rzeczy się tutaj, kochani, pokazują. Czytajcie ewidentnie wszystko to, co jest gdzieś tutaj napisane drobnym drukiem, przetłumaczcie sobie te umowy, weźcie sobie je do domu, przyjrzyjcie się, przyjrzyjcie się temu, przyjrzyjcie się temu bardzo uważnie, tak? To jest, to jest tutaj bardzo ważne. Można uniknąć wielu problemów, jeśli tą umowę, jeśli z tą umową bardzo dobrze się zapoznacie i będziecie negocjować tutaj jak gdyby warunki, warunki tej umowy. Absolutnie. Co tu jeszcze? Dla osób, które poszukują pracy, kochani, możliwe podjęcie pracy dla kogoś, kto, dla szefa, dla osoby, a, która jest w karcie cesarza. Mężczyzna dojrzały około pięćdziesiątego roku życia i wzwyż, ktoś bardzo zasadniczy, bardzo dobry szef, ktoś, kto ma naprawdę jakąś pozycję i jeśli staracie się o pracę dla takiego kogoś, u takiego kogoś, jest ewidentna potrzeba, jest tutaj rada dla Was, tak? Wydaj na siebie, zainwestuj w siebie, jest ewidentna potrzeba podniesienia swoich kwalifikacji, jakieś kursy, dokształcenie się, douczenie się i wtedy dopiero jest to możliwe, tak? Aby podjąć pracę, współpracę dla takiego mężczyzny, przy takim mężczyźnie, tak? Pokazuje się, iż wy starając się tutaj o dane stanowisko, nie macie jak gdyby, nie spełniacie pełnych wymogów tego cesarza, tak, pracodawcy, u którego tą pracę będziecie chcieli podjąć. To się uda, tak? To się uda. Myślę, że tutaj chodzi dosłownie o, o jakiś kurs, o jakieś szkolenie, coś bardzo drobnej rzeczy Wam tutaj brakuje, tak? Bo przy tym mężczyźnie dzięki tej pracy Wy macie bardzo dobre karty, tak? Bo tutaj jest karta dostatku, a dostatku, yy, myślę, że mówimy tutaj, mówimy o osobie, która jest singlem, singielką, tak? Ktoś młody, ktoś młody gdzieś do trzydziestego roku życia i naprawdę to ta praca przy tym mężczyźnie dla tego mężczyzny spowoduje, że Wy będziecie kompletnie ustawieni, kompletnie zabezpieczeni finansowo w życiu. Natomiast tutaj musicie się czegoś douczyć, coś musicie jeszcze w jakiś sposób w siebie, w siebie zainwestować. Kochani, ja Wam pięknie dziękuję. Dziękuję Wam pięknie za dzisiejsze spotkanie. Życzę Wam, kochani, z całego serca, aby ten marzec był takim czasem spokoju, był czasem radości, aby tutaj już mam nadzieję w końcu w tych pierwszych promieniach wiosennego słoneczka móc z radością przejść, przeżyć przez ten miesiąc. Życzę Wam, kochani, dużo miłości przede wszystkim, bo to jest rzecz, która nas na co dzień uskrzydla. Dziękuję Wam pięknie i do zobaczenia w przyszłym miesiącu. Pozdrawiam Was serdecznie.